Dobra, już jest włączone.
To ja się przywitam.
Mhm.
Ok?
Mhm, jasne, spoko.
<clears throat> 3, 2, 1. Witam! Alank2 z tej strony. A to jest materiał z gry Undermountain Real Time Strategy Special Edition.
Dokładnie tak. <laughs> Tak, jestem.
Ze mną Szmariu.
Cześć wszystkim.
Dobra. Kliknij multiplayer i zobaczymy, czy pamiętasz, jak się w to gra. Jak nie, to nic się nie stało. Dołącz do mojej gry o nazwie A.
Szamrio. Szmario, nie Szamrio. Dobra. Wow, co to jest? Klikam allow, cokolwiek. Dobra, jestem.
Wbij do gry.
Chyba zacząłem grać. Nie, <laughs> nie to chciałem zrobić.
Multiplayer.
Czekaj, wyjdź do menu. A, gra się nazywa... A, ambitne.
No dobra.
Jestem w grze.
Jeżeli ktoś pamięta Dwarf Fortress, to wie, o co tutaj chodzi mniej więcej. A w fortecy budujemy krasnoludy, zwykłych wojowników, tylko wojownicy mogą wejść do zamku i są dużo lepsi w walce. Kliknięciem na blok każemy niszczyć go naszym robotnikom. Złoto możemy kupować, Gold Storage zwiększa nam pojemność złota, do niego robotnicy noszą złoto. Farmy pozwalają nam naszych ludzi utrzymywać. To nie ma sensu, bo i tak gra się zawsze kończy, nim ktokolwiek tych farm użyje.
Mhm.
Budynki zwiększają populację, wieżyczka strzela, a drugi zamek pozwala budować więcej jednostek naraz, no i wojowników też budować. Polecam od razu budować full robotników.
Jak bardzo full robotników polecasz?
Na start zawsze 4 robotników.
Okej, i potem budować budynek.
Znaczy domek, jeżeli masz, wiesz, za małą populację i chcesz, dużo jest buildów tutaj.
Robotnicy mogą się bić normalnie?
Tak, tylko są troszkę słabsi niż wojownicy.
A dużo słabsi?
No, tak dwukrotnie, więcej.
Okej, fajnie.
Więcej, bo wojownik kosztuje 3 razy więcej i tak jest lepszy. No wojownik idzie do walki. Dobra, muszę zbudować dom, a nie mam miejsca, więc muszę coś zburzyć. Zbóżcie mi te bloki, wkurzają mnie.
Tylko nie. Aha, potrzebuję dwóch zamków do tego.
Oczywiście, no oczywiście miejsce na zamek praktycznie nigdy się nie trafia, więc...
Aha, w ten sposób.
Mam domek, mogę zbudować więcej robotników.
A to ja muszę oznaczać to wszystko? Ojejku. Oni nie biegają samemu?
Nie. Znaczy złoto zbierają samemu, ale żeby coś zniszczyć, musisz kliknąć.
No tak.
Polecam budować ten gold storage blisko linii zbierania. Dzięki temu oni nie będą daleko chodzić, żeby je zebrać to złoto.
Mhm.
I umówiliśmy się z kolegami, jak testowaliśmy tę grę dawno temu, że widzę cię.
A, jest.
Nie budujemy wieżyczek, dopóki nie widzimy się nawzajem, bo to się potem źle kończy.
Tak. O mój Boże, co ty tu robisz? Nie, idź sobie stąd.
Hej, won z tą wieżyczką. Co ty tu robisz?
<laughs>
Zacznij z tą wieżyczką stąd.
Siedzi mi tutaj. <laughs> Dlaczego? Nie? A mogę kazać im tutaj iść? Nie, nie mogę.
Nie, wieżyczki same strzelają i <laughs> to jest część zabawy.
<laughs> Nie, strzelaj do niego. <laughs> Głupia wieżyczka. Co to za... A nie, flaga to domek. Nie. Czemu nic bota nie... Nie. Gdzie są moje krasnoludy? <laughs>
Jeden żyje.
Jeden.
Nie no, jest ich więcej nawet.
Nie. Twoich? Twoich też nie ma.
Ała. Ała.
<laughs> No, próbował złoto znowu. Chodź tu.
Zbierać złoto, zbierać złoto.
<laughs> O Boże.
Zbierajcie złoto.
Ale masakra. Nie, zostaw mój dom.
Potrzebuję złota.
Zostaw mój dom.
<laughs>
Nie, zostaw, to jest mój dom. A, udało się ci. No nie.
Co?
<laughs> Nie. Aha. <laughs> Oni są tacy głupi.
Ta gra jest taka fajna, jak się gra w więcej osób.
No. <laughs> Przy okazji taka frustrujące.
Uuu, przerąbane.
No, ale już chyba O, co się stało?
Straciłeś krasnoludy i nie miałeś złota na więcej.
A, faktycznie. Okej.
Jeszcze raz?
Tak, oczywiście.
Umówmy się, że nie budujemy wieżyczek, dopóki nie widzimy tego drugiego, inaczej to się kończy tak, że cała mapa jest w wieżyczkach i jest fatalnie.
<laughs> No, myślałem się. Tartak.
O, w mordę mam całą mapę odsłoniętą.
Jak to?
No, zaczęło mi się, bo widzisz każde miejsce, od którego nie jesteś oddzielony niczym, więc zaraz też mnie zobaczysz.
Jezu, czemu to ma być cała w złocie? Co się stało?
Ciesz się.
Nie rozumiem.
Nie na co narzekasz.
Nie, na nic, tylko tak trochę nie rozumiem. Ej, co to jest za wieżyczka? Nie ma pieniędzy na wieżyczkę. Nie. Tak perfidnie mnie ustawił.
Tak.
Masz. <laughs>
Zbudowałeś więc własną wieżyczkę, zgadłem?
Tak.
No dobra, zaraz się pozbędziemy tej wieżyczki moją własną wieżyczką.
<laughs>
<laughs>
Mówisz wieżyczka, to ja też mówię wieżyczka. No nie, ona nie ma zasięgu. <laughs> A nie,
Wygrałem. Lepsze rozmieszczenie wieżyczek mi pomogło tym razem.
no. <laughs> O Boże. Czemu ta mapa jest cała w złocie? Dobra, ja mogę się jakoś poddać? A nie, wystarczy, że mi zabijesz tego kolesia. Zabij go. <laughs> <laughs> Nie, dobra, to ja...
Każ mu wydobywać coś, to podejdzie.
Nie, no wiem, dobra, to już wyszedłem.
Oła.
<laughs>
Prawie. Jeszcze raz.
Jeszcze raz. Genialna gra.
Potem zagramy na większej mapie. Da się.
A.
Trzeba trochę oszukiwać, ale da się.
Jak to?
Musisz zrobić paru sztucznych graczy, którzy wyjdą z gry, jak tylko się zacznie.
Wow.
Znaczy ty zakładasz, robisz kilka nowych kart, otwierasz grę 6 czy 7 razy i wiesz.
Mhm. Wow. Cóż za sprytne oszustwo.
Trzeba sobie radzić, powiedział chłop, zawiązując kapel dżdżownicą.
Dobra, wydobądźcie mi to. Dokładnie to. A, czyli nie muszę im wyznaczać złota, bo oni sami będą zbierać je.
Złoto tak, tylko musi to, co niszczyć, musisz im wyznaczyć sami.
Okay.
To, co mają niszczyć.
Fair enough. Oj. Złota nie chcą zabrać. O, co to jest za chamstwo? No zbierzcie... A, I see. To miejsca na złoto nie mam.
Buduj więcej gold storage.
Wiem. Teraz to mądry jestem. Ale przed chwilą. Okej, dobra. To jeszcze to mi wydobądźcie. Kamyczek. Tu zbuduję w takim razie.
Aha, widzę cię.
O!
To nie było najlepsze miejsce na wieżyczkę, rozwalę ci ją.
Jakie style... Aha, o Boże. Ale cóż za okropieństwo. Czemu oni są to apatycznie nic nie robią zamiast złota wydobywać? Nie rozumiem. Wow, znowu <laughs> przegrałem. Coś nie mam umiejętności.
Zdarza się.
Tak, no wiadomo. Od czegoś trzeba zacząć. A można grać na Jest tutaj gra przeciwko komputerowi?
No właśnie. Chciałbym, a niestety nie.
O. Jeszcze raz.
Jasne.
Gra o nazwie A. Niech będzie.
Jak to wrzucimy, gra nagle zyska popularności.
<laughs> Tak.
A tutaj nie ma też blokowania ludzi z roomów i tak dalej, więc trzeba uważać. Gdzie to wyrzucamy.
<laughs> No cóż.
Na szczęście póki co mało mamy widzów, więc jest szansa, że nie będzie oblężenia tej gry.
Jeszcze.
Jeszcze. Potem może być gorzej.
<laughs>
Bądź lepiej, z punktu widzenia.
Wow, ile pieniędzy. To nigdy nie widziałem tyle pieniędzy. Nieprawda. <gasps> Kogo ja tu widzę?
Ups.
<laughs> Ups.
No, gdzie mi wieżyczkę ustawiasz? Co ty robisz? Nie.
Idź mi z tą wieżyczką.
<laughs> To jest piękne. <laughs> Nie wieżyczki.
Definitywnie jest. Dobra, co robicie? Zebrać więcej złota. Potrzebuję więcej złota. Naprawdę?
Nie, ten zamek... Jezu, ile ma wytrzymałości, jakie chamstwo.
Dużo więcej niż wieżyczka, której zaraz nie będzie zresztą. Dobra, zniszczę to. Więcej wieżyczek, naprawdę?
O, oczywiście, że tak.
Towercraft po prostu.
<laughs> Wieżyczki. Gra wiesz.
<laughs> Nawet tego nie komentuję, dobrze, bo to jest po prostu dowcip.
Czemu nie zbierają tego złota? Cóż za chamstwo. Zbierać mi to złoto, a nie guzdrzą się. Może tego lepiej nie. Są ludzie. O, i perfekcyjnie. <laughs> Dobra. Czyżby oni zaczynali głodować? Niemożliwe. Muszę zbudować farmę. Nie, pewnie i tak zdążą umrzeć w międzyczasie. <laughs>
Tak. Jak nie zdążą w międzyczasie, gwarantuję ci to.
A, bo nie można budować na polach, na których już było wybudowane. O.
Tak.
A na zawsze?
Chyba tak.
O kurczę.
Niszczcie wieżyczkę. A! Goddammit.
To nie.
Przestań niszczyć moje wieżyczki.
<laughs> Nie ma opcji. <laughs> A nie mogę oznaczyć im tej wieży, żeby zniszczyli ci twoją wieżę?
Ała. Nie?
Goddammit. Zostaw moich ludzi. Są moje ludziki.
Ach. Raz przegrałem.
A, udało mi się. Tak, udało mi się choć raz. <laughs>
Otwórz Undermountain w kilku kartach, proszę cię, zrób parę botów.
Jak?
Też to zrobię zresztą. Otwierasz nowej karcie grę i to cię wtedy liczy jako nowego gracza, który potem od razu wychodzisz z gry, jak to zrobisz.
Wtedy mamy na przykład 3-4 graczy więcej. Którzy się znikają, potem mapa się generuje dla 5 graczy zamiast dla 2 i jest większa.
Mhm.
Rozumiesz?
Tak. Tylko nie jestem w stanie kliknąć tak, żeby się... A, dobra.
Nowa karta, wklej.
Wiem, próbowałem jakiegoś bardziej wydajnego sposobu.
Ja już dołączyłem oni dwoma zombiakami.
Tu się jedno ładuje, tu się drugie ładuje. To dołącz jeszcze jakimiś. A do ilu można maksymalnie grać?
Chyba do 8? Ale nie przesadzajmy.
Wiesz co, bo mi się popsuje chyba nagranie. Mógłbyś to zrobić? Nie wiem, co się właściwie...
Przerwij nagranie na chwilkę, ok?
Po co?
Zrób to.
No?